W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi Czerwona nota Interpolu dla dywersantów, gruziński złodziej wpadł na gorącym uczynku, cwana dziewiętnastolatka w rękach policji, szokujące odkrycie u trzech Ukraińców. Policjanci z warszawskiego Ursynowa udaremnili próbę kradzieży wartego sto pięćdziesiąt tysięcy złotych Hyundai'a, którą podjął pięćdziesięciodwuletni obywatel Gruzji. Interwencja była błyskawiczna. Na miejscu funkcjonariusze zastali pracowników firmy ochroniarskiej, którzy obezwładnili podejrzanego tuż po tym, jak próbował uciec z parkingu przy ulicy Sytej. Do zdarzenia doszło w ubiegłym tygodniu. Ze zgłoszenia wynikało, że dwóch mężczyzn usiłuje włamać się do zabezpieczonego alarmem i immobilizerem pojazdu. Według ustaleń śledczych sprawcy posługiwali się specjalistycznym urządzeniem przechwytującym sygnał z kluczyków, co pozwala ominąć fabryczne zabezpieczenia samochodu i umożliwia jego uruchomienie bez posiadania oryginalnego klucza. Interwencja ochroniarzy pokrzyżowała plany złodziei. Jeden z nich uciekł, natomiast drugi został zatrzymany na miejscu. W pobliżu parkingu policjanci odnaleźli walizkę zawierającą elektronikę służącą do pokonywania zabezpieczeń pojazdów, co potwierdziło, że mieli do czynienia z przygotowaną i zaplanowaną próbą kradzieży. Operacyjni oraz śledczy z komisariatu na Wilanowie zebrali obszerny materiał dowodowy i doprowadzili zatrzymanego do prokuratury rejonowej Warszawa-Ursynów. Mężczyzna usłyszał zarzut usiłowania kradzieży z włamaniem samochodu o wartości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Na wniosek prokuratury sąd zastosował wobec podejrzanego tymczasowe aresztowanie. Zgodnie z kodeksem karnym grozi mu do dziesięciu lat pozbawienia wolności. W końcowej części sprawy pojawia się również szerszy kontekst. Gruzja należy do państw, których obywatele coraz częściej podejmują pracę w Polsce. Według danych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zgłoszonych było ponad dwadzieścia pięć tysięcy siedemset gruzińskich pracowników. Od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku obywatele Gruzji nie mogą jednak korzystać z uproszczonych zasad zatrudnienia obowiązujących wcześniej. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji, działając pod nadzorem Zachodniopomorskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Szczecinie, zatrzymali dwanaście osób podejrzewanych o udział w rozbudowanej grupie przestępczej. Według ustaleń śledczych, struktura miała przez blisko pięć lat wykorzystywać działalność jednostek organizacyjnych związków wyznaniowych do popełniania wielu przestępstw, w tym oszustw, wyłudzeń oraz procederu prania pieniędzy.
Grupa działała od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, prowadząc swoją aktywność na terenie Szczecina, w innych częściach kraju, a także poza granicami Polski. pierwszego grudnia bieżącego roku funkcjonariusze dokonali jednoczesnych zatrzymań dwunastu osób zaangażowanych, zdaniem prokuratury, w przestępczy proceder. Z zebranych materiałów dowodowych wynika, że grupa wykorzystywała działalność gminy wyznaniowej Szczecin, będącej jednostką Kościoła Naturalnego, a także innych podmiotów związanych z ruchem religijnym. Mechanizm działania polegał między innymi na pozyskiwaniu środków finansowych poprzez działania pozorne, ukrywaniu majątku oraz maskowaniu faktycznych przepływów finansowych. Śledczy ustalili również, że członkowie grupy planowali zarejestrowanie kolejnego związku wyznaniowego, który miał w przyszłości zostać użyty w analogicznych, nielegalnych działaniach. Prokuratura przedstawiła zatrzymanym zarzuty kierowania oraz udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, a także zarzuty oszustw na szkodę funduszu kościelnego poprzez doprowadzanie do niekorzystnego rozporządzania mieniem. Wobec podejrzanych sformułowano także zarzuty podawania nieprawdziwych danych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w celu wyłudzenia nienależnych świadczeń bądź zawyżenia ich wysokości oraz poświadczania nieprawdy w dokumentacji dotyczącej dekretów o powołaniu misjonarzy. Kolejne elementy przestępczej działalności obejmowały udaremnianie postępowań egzekucyjnych poprzez pozorne obciążanie nieruchomości, wynikające z ich rzekomej konsekracji, a także liczne działania w ramach tak zwanego prania pieniędzy. Osoba uznana za kierującą strukturą miała dodatkowo podżegać współsprawców do popełnienia poważnych czynów zabronionych, w tym spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu oraz pozbawienia wolności wskazanych osób. Wstępnie oszacowano, że straty funduszu kościelnego wynikające z działalności grupy wynoszą co najmniej sześć milionów złotych. Na wniosek prokuratury sąd zastosował wobec czterech zatrzymanych środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Wobec pozostałych podejrzanych zastosowano środki wolnościowe, w tym dozór policji, poręczenia majątkowe oraz zakazy kontaktowania się z określonymi osobami. Centralne Biuro Śledcze Policji oraz Prokuratura Krajowa kontynuują szeroko zakrojone czynności, których celem jest pełne ustalenie mechanizmu działania grupy przestępczej, zakresu jej wpływów, wielkości osiągniętych korzyści oraz wszystkich osób mogących mieć związek z procederem. Prokuratura Krajowa skierowała do Komendy Głównej Policji wnioski o objęcie czerwoną notą Interpolu dwóch mężczyzn podejrzanych o przeprowadzenie aktów dywersji na polskiej infrastrukturze kolejowej na zlecenie wywiadu Federacji Rosyjskiej.
Chodzi o Jewhenija Iwanowa i Oleksandra Kononowa, którym postawiono zarzuty dotyczące sabotażu o charakterze terrorystycznym związanego z uszkodzeniem torów na trasie Warszawa-Dorohusk w listopadzie. Rzeczniczka komendanta głównego policji, inspektor Katarzyna Nowak, potwierdziła, że wnioski trafiły do Biura Międzynarodowej Współpracy Policji i zostały wprowadzone do systemu Interpolu. Podkreśliła, że na tym etapie to Interpol decyduje o nadaniu czerwonej noty, a procedura nie ma żadnego określonego terminu. Organizacja musi najpierw zweryfikować zarówno materiał dowodowy dostarczony przez Prokuraturę Krajową, jak i samą treść stawianych zarzutów. Objęcie podejrzanych czerwoną notą oznacza ich międzynarodowe ściganie w ponad stu dziewięćdziesięciu krajach świata. Każde państwo, które zatrzyma poszukiwanego, będzie zobowiązane przekazać go stronie polskiej. Policja potwierdziła jednocześnie, że obaj mężczyźni opuścili terytorium Polski jeszcze zanim zostali formalnie zidentyfikowani, kierując się na Białoruś. Do dywersji doszło w połowie listopada na dwóch odcinkach linii kolejowej prowadzącej do przejścia granicznego w Dorohusku. W miejscowości Mika w powiecie garwolińskim eksplozja ładunku wybuchowego zniszczyła tor kolejowy, natomiast w pobliżu stacji Gołąb w województwie lubelskim pociąg pasażerski przewożący czterysta siedemdziesiąt pięć osób musiał gwałtownie hamować z powodu uszkodzeń torów. W obu przypadkach, zdaniem śledczych, działał ten sam zespół sabotażowy, realizując zlecenia rosyjskiego wywiadu wojskowego. Prokuratura Krajowa wszczęła śledztwo dotyczące aktów dywersji o charakterze terrorystycznym, których celem było zakłócenie funkcjonowania infrastruktury krytycznej i stworzenie realnego zagrożenia katastrofą w ruchu lądowym. Śledztwo prowadzone jest w ścisłej współpracy ze służbami specjalnymi oraz Państwową Komisją Badania Wypadków Kolejowych, która analizuje techniczne aspekty obu incydentów. Podejrzanym postawiono wyjątkowo poważne zarzuty. Dotyczą one szpiegostwa w formie sabotażu na rzecz obcego wywiadu, dokonania aktu terrorystycznego na infrastrukturze kolejowej oraz użycia materiałów wybuchowych. Za tego typu czyny kodeks karny przewiduje karę dożywotniego pozbawienia wolności. W sprawie zatrzymano również trzecią osobę, Wołodymyra B., któremu prokurator przedstawił zarzut pomocnictwa w aktach dywersji. Na wniosek śledczych trafił on do tymczasowego aresztu. Do sprawy odniosło się także białoruskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Rzecznik resortu, Rusłan Barankoł, poinformował, że Białoruś formalnie przyłączyła się do poszukiwań obu podejrzanych i jeśli potwierdzi ich pobyt na swoim terytorium, zostaną oni zatrzymani. Barankoł dodał, że ewentualna decyzja o przekazaniu podejrzanych Polsce zostanie podjęta zgodnie z procedurą i z uwzględnieniem wszystkich okoliczności sprawy, choć na razie potwierdzono jedynie fakt ich wjazdu na Białoruś.
Cała operacja ma charakter międzynarodowy i jest jednym z najpoważniejszych przypadków sabotażu przypisywanego rosyjskim służbom, jakie ujawniono w Polsce w ostatnich latach. Śledczy podkreślają, że sprawa pozostaje otwarta, a nowe ustalenia mogą pojawiać się wraz z dalszą analizą materiału dowodowego oraz odpowiedzią Interpolu na polskie wnioski o czerwoną notę. Policjanci z Lublina zatrzymali trójkę oszustów, którzy metodą na wnuczka okradali starsze osoby na ogromne kwoty i próbowali uciec z miasta obwodnicą. Wśród zatrzymanych jest dziewiętnastoletnia kobieta oraz jej wspólnicy w wieku trzydziestu dwóch i trzydziestu trzech lat. Cała trójka działała według dobrze znanego scenariusza, jednak tym razem skala strat była wyjątkowo wysoka. Do pierwszego oszustwa doszło czwartego grudnia. Wtedy oszuści zadzwonili do osiemdziesięciosiedmioletniej mieszkanki Lublina. Z telefonu wybrzmiał rozpaczliwy głos kobiety podszywającej się pod jej rzekomo zapłakaną wnuczkę. Sprawcy przekonywali, że młoda dziewczyna spowodowała poważny wypadek i natychmiast potrzebuje dużej sumy pieniędzy na kaucję, aby uniknąć więzienia. Słuchając dramatycznej historii, seniorka uwierzyła i wydała przestępcom niemal cały swój majątek. Kobieta przekazała dwadzieścia jeden tysięcy złotych w gotówce, cztery luksusowe zegarki warte sto dwadzieścia tysięcy złotych, klaser z kolekcją złotych i srebrnych monet o wartości osiemdziesięciu tysięcy złotych, zeszyt z banknotami kolekcjonerskimi wart sto tysięcy złotych oraz inne monety wyceniane na czterdzieści tysięcy złotych. Łączna wartość strat osiemdziesięciosiedmiolatki wyniosła aż trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Tego samego dnia oszuści doprowadzili też do przekazania pieniędzy przez kolejną ofiarę, osiemdziesięciojednoletnią kobietę, która uwierzyła, że jej syn spowodował wypadek. Seniorka oddała im dwadzieścia jeden tysięcy złotych na rzekomą kaucję. Funkcjonariusze z Komendy Miejskiej Policji w Lublinie szybko powiązali oba zgłoszenia. Podczas intensywnych działań operacyjnych ustalili, że sprawcy próbują opuścić miasto. Na trasie S siedemnaście, na obwodnicy Lublina, patrol zatrzymał ich samochód. W środku policjanci znaleźli gotówkę, zegarki oraz monety pochodzące z oszustw. Cała trójka, mieszkańcy województwa śląskiego, została zatrzymana i doprowadzona do prokuratury. Sąd zastosował wobec nich tymczasowe aresztowanie. Za oszustwa, które doprowadziły do ogromnych strat finansowych, grozi im do ośmiu lat pozbawienia wolności. Lubelska policja podkreśla, że wszystkie skradzione przedmioty udało się odzyskać, co w tego typu sprawach zdarza się niezwykle rzadko. Jednocześnie funkcjonariusze przypominają, że metoda na wnuczka nadal jest jedną z najczęściej stosowanych form oszustwa wobec seniorów, a sprawcy potrafią wykorzystać każdą emocję i element presji czasu.
Policjanci z Gorzowa Wielkopolskiego prowadzą intensywne poszukiwania mężczyzny, który dwudziestego pierwszego listopada dopuścił się brutalnego napadu na osiemdziesięcioletnią mieszkankę miasta przy ulicy Kochanowskiego w rejonie sklepu Intermarché. Według ustaleń funkcjonariuszy sprawca zaatakował seniorkę znienacka. Popchnął ją, doprowadzając do upadku, w wyniku którego kobieta złamała rękę. Następnie zabrał jej portfel i uciekł, pozostawiając poszkodowaną bez pomocy. Policjanci od początku traktują sprawę priorytetowo ze względu na wiek pokrzywdzonej i brutalność działania napastnika. Zabezpieczono nagrania z monitoringu znajdującego się w okolicach sklepu, na których zarejestrowano wizerunek mężczyzny mogącego mieć bezpośredni związek z tym przestępstwem. Dotychczasowe czynności nie pozwoliły na ustalenie jego tożsamości, dlatego po uzyskaniu zgody prokuratora wizerunek podejrzewanego został upubliczniony. Mundurowi apelują do osób, które rozpoznają mężczyznę, aby skontaktowały się z policją i pomogły w ustaleniu jego miejsca pobytu. Podkreślają, że każda informacja, nawet pozornie drobna, może mieć kluczowe znaczenie dla zatrzymania sprawcy i postawienia go przed wymiarem sprawiedliwości. Policjanci ze stołecznego Śródmieścia zatrzymali trzech obywateli Ukrainy, którzy podróżowali po Europie z zaawansowanym sprzętem mogącym służyć do cyberataków i przejmowania wrażliwych danych. Do zatrzymania doszło podczas rutynowej kontroli drogowej przy ulicy Senatorskiej w centrum Warszawy, jednak szybko okazało się, że sprawa ma znacznie poważniejszy charakter niż zwykłe wykroczenie drogowe. W samochodzie osobowym marki Toyota funkcjonariusze wylegitymowali mężczyzn w wieku czterdziestu trzech, czterdziestu dwóch i trzydziestu dziewięciu lat. Cała trójka była wyraźnie poddenerwowana, unikała odpowiedzi na zadawane pytania i nie potrafiła spójnie wyjaśnić, skąd i dokąd jedzie oraz czym się zajmuje. Zatrzymani twierdzili, że podróżują po Europie, jednak ich relacje były niespójne, a na bardziej szczegółowe pytania nagle zapominali języka angielskiego. W trakcie kontroli policjanci bardzo dokładnie sprawdzili wnętrze pojazdu i natrafili na sprzęt, który jednoznacznie wskazywał na możliwość prowadzenia działalności przestępczej w zakresie cyberataków. Zabezpieczono między innymi urządzenie Flipper, służące do łamania zabezpieczeń i przechwytywania komunikacji, detektor urządzeń szpiegowskich, kilka anten mogących ingerować w sieci informatyczne, laptopy, routery, kamery, dużą liczbę kart SIM oraz przenośne dyski twarde. Według funkcjonariuszy cały odnaleziony zestaw mógł służyć do uzyskiwania dostępu do chronionych systemów, przejmowania danych, omijania zabezpieczeń oraz przygotowywania zaawansowanych ataków na sieci teleinformatyczne, w tym takie mające znaczenie dla bezpieczeństwa państwa.
Po konsultacjach z prokuratorem sprawę przekazano do Wydziału Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu, który zajmuje się analizą cyberprzestępczości. Zatrzymani zostali przesłuchani, lecz nie potrafili wyjaśnić, w jakim celu przewozili tak duży i tak specjalistyczny zestaw urządzeń. Wciąż utrzymywali, że są informatykami, jednak nie przedstawili żadnych dokumentów potwierdzających tę wersję, a ich zachowanie podczas przesłuchania budziło poważne podejrzenia śledczych. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego prokurator przedstawił im zarzuty dotyczące oszustw, oszustw komputerowych oraz posiadania urządzeń i programów przystosowanych do popełniania przestępstw, w tym takich, które mogą doprowadzić do uszkodzenia danych informatycznych o strategicznym znaczeniu dla obronności kraju. Sąd, przychylając się do wniosku Prokuratury Rejonowej Warszawa Śródmieście Północ, zastosował wobec wszystkich podejrzanych trzymiesięczny tymczasowy areszt. Śledczy sprawdzają, kiedy zatrzymani wjechali do Polski, czy już wcześniej prowadzili podobną działalność oraz czy działali samodzielnie, czy mogą być powiązani z większą grupą zajmującą się cyberprzestępczością na terenie Europy. Materiał dowodowy zostanie poddany szczegółowej analizie, szczególnie w zakresie potencjalnych powiązań z zagranicznymi sieciami przestępczymi oraz możliwości wykorzystania zabezpieczonego sprzętu do działań wymierzonych w polskie instytucje lub infrastrukturę krytyczną. Sprawa ma charakter rozwojowy, a dalsze ustalenia mogą ujawnić znacznie szerszy zakres działalności zatrzymanych. Jeśli chcesz więcej spraw, analiz i codziennych doniesień ze świata przestępczości, zajrzyj też na nasz nowy kanał Fakty Kryminalne. Czekają tam kolejne materiały, które mogą Cię zainteresować.